Skoczni przecież nie wyparowała.
Walter Hofer, który się przygląda i rozpoczynamy. Karl Geiger, dziesiąty.
Karl Geiger, lider Pucharu Świata, dziesiąty po pierwszej kolejce, w której skoczył sto trzydzieści cztery metry. No i to był piękny skok Geigera. Niemcy stracili prowadzenie po skoku Lindvika. Kto wie, czy za chwilę go nie odzyskają. Zresztą wczoraj w drużynie też ten drugi skok Geigera był znakomity. sto trzydzieści sześć metrów to oczywiście jest o półtora metra bliżej niż odległość Mariusa Lindvika, ale też warunki miał trudniejsze. Doliczone dziesięć i pół punktu. Noty niemal wszyscy sędziowie dali dziewiętnastki. No i Karl Geiger, lider Pucharu Świata, obejmuje prowadzenie.
O cztery i trzy dziesiąte punktu przed Mariusem Lindvikiem. I znowu mamy sytuację, że czterech Niemców jest w czołowej piątce w tej chwili. A za moment dziewiąty po pierwszej serii. Peter Prevc był tutaj drugi w dwa tysiące czternastym roku. Przegrał tylko z Andersem Bardalem. Wtedy Richard Freitag znalazł się na miejscu trzecim. Ten Richard Freitag, który dzisiaj nie zakwalifikował się do serii finałowej. dwadzieścia dwie wiktorie Pucharu Świata. Jedna wielka kryształowa kula. Peter Prevc. sto trzydzieści sześć metrów, by spróbować wyprzedzić Karla Geigera. No ale nie ma tej odległości u reprezentanta Słowenii. Oczywiście jeszcze te warunki wietrzne, w jakich skakał Peter Prevc. To są to jest sto trzydziestometrowy skok. Dodatkowo jedenaście i jedna dziesiąta punktu za wiatr. No, Karl Geiger miał dodanych dziesięć i pół punktu, więc w porównywalnych warunkach skakali obaj panowie, przy czym Geiger sześć metrów dalej od Petera Prevca, a jeden metr na Wielkiej Krokwi, jak na dużą skocznię przystało, to jeden i osiem dziesiątych punktu. A więc Geiger pozostanie liderem, Peter Prevc w tej chwili wskakuje na trzecie miejsce.
Jeszcze chwilę do szaleństwa, bo teraz Aschenwald, a po nim Piotr Żyła i ostatnia siódemka, wspaniała siódemka, a w niej trzech Polaków. Ale na razie Filip Aschenwald, dla którego to jest sezon życia. Przypomnijmy, Aschenwald jest ósmy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata i ósme miejsce zajmuje po pierwszej kolejce tego konkursu w czterdziestą rocznicę pierwszego konkursu na Wielkiej Krokwi, pierwszego konkursu Pucharu Świata. Musi teraz skoczyć około stu trzydziestu sześciu metrów Aschenwald, aby objąć prowadzenie. Ale skacze bliżej, skacze bliżej, a więc tej swojej niezłej serii nie przedłuży już w tym sezonie, choć nie w tym roku. Stał na podium, był drugi w Ruce, był trzeci w Niżnym Tagile, tuż za podium w Klingenthalu, teraz sto trzydzieści metrów. No, gdyby ten skok oddał kilkanaście minut temu, to by nam zaimponował. No ale myśmy już widzieli skoki Lindvika sto trzydzieści siedem i pół, Geigera sto trzydzieści sześć, więc nam sto trzydzieści metrów Aschenwalda tak bardzo nie imponuje. Jest trzeci, a skoro tak, to będzie na granicy pierwszej i drugiej dziesiątki.
Przemek, szanowni państwo, pierwszy z tej trójki biało-czerwonych, która wdarła się Do serii finałowej. Siódmy po pierwszej serii Piotr Żyła, sto trzydzieści cztery metry. Już jest na belce startowej. Jego najlepszy start w karierze w Zakopanem to szóste miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku. Dlaczego dzisiaj nie miałoby być piękniej? Dlaczego dzisiaj nie miałoby być lepiej? Ale musiałby skoczyć aż sto trzydzieści sześć metrów. Piotr Żyła już w powietrzu. Teraz trzeba wyciągnąć z tej odległości maksimum, a i ląduje dość sporo przed tą laserowo rzucaną zieloną linią. Patrzę na warunki, w jakich skakał Piotrek. Prawie dziewięć dziesiątych metra na sekundę wiatru z tyłu skoczni, sto trzydzieści jeden metrów. Dodatkowo jedenaście i cztery dziesiąte punktu. Nie wyprzedzi Karla Geigera Piotrek Żyła. Wydaje mi się, że również nie wyprzedzi Mariusa Lindvika. Może to pozwolić wskoczyć mu na trzecie miejsce. Pokręcił Grzesiek Sobczyk tutaj głową. Adam Małysz, widzą Państwo, i Olek Winiarski, a więc lekarz Łukasz Gębala. Mówiliśmy, przedstawiamy członków sztabu. I tak jak mówiłem, na trzecim miejscu w tej chwili Piotrek Żyła. Przegrał o siedem i sześć dziesiątych punktu z Geigerem.
Czyli będzie w dziesiątce w najgorszym razie, jeżeli wszystkich sześciu po nim skaczących zawodników odda wystarczająco długie skoki, by go wyprzedzić. Daniel Andre Tande, ostatni z Norwegów na liście startowej tej finałowej serii. A Daniel Andre Tande szósty po pierwszej kolejce, w której skoczył sto trzydzieści cztery i pół metra. Nie był to jakiś wybitny skok mistrza świata w lotach narciarskich. Będzie bronił tytułu w Planicy, ale to w trzecim tygodniu marca, a teraz tylko sto dwadzieścia cztery metry. Już od kilku chwil nie mieliśmy tak krótkiego skoku. Czy tam coś się stało szczególnego z, z warunkami wietrznymi? No, będzie miał doliczone dziesięć punktów, ale to nie do końca tłumaczy ten relatywnie krótki skok Lindvika. Wypadnie oczywiście z pierwszej dziesiątki. Jest w tej chwili ósmy, no ale takich pięciu gigantów, którzy będą skakali po nim, raczej go z tej dziesiątki na pewno wypchnie.
Karl Geiger, dziesiąty po pierwszej serii, w tej chwili prowadzi, cały czas jest liderem. Już w najgorszym wypadku będzie na miejscu szóstym. A tymczasem Ryoyu Kobayashi. To jest jego piąty konkurs indywidualny w Zakopanem na Wielkiej Krokwi. Do tej pory siódmy w ubiegłym roku, a więc w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jaką odległość? sto trzydzieści siedem i pół metra. Bardzo daleko, ale on wczoraj podczas drużynówki pokazał, że jest w stanie skoczyć daleko i skacze daleko Ryoyu Kobayashi. Pytanie, czy na tyle, by znaleźć się przed Karlem Geigerem. Nie wydaje mi się. Bardziej to był chyba skok na drugie miejsce. sto trzydzieści cztery metry. Tym bardziej, że tylko pięć punktów za te niekorzystne warunki wpłyną na konto dwudziestotrzyletniego Japończyka. Ryoyu Kobayashi w tym sezonie sześć razy na podium zawodów Pucharu Świata.
Na trzecim miejscu, a więc przed Piotrka Żyłę wskakuje Ryoyu Kobayashi, a za Karla Geigera i Mariusa Lindvika.
No jeszcze czterech zostało. Za chwilę Stefan Kraft. On tutaj dwa razy wygrywał. Mówiłem, że między Polakami a Austriakami, jeśli chodzi o indywidualne zwycięstwa na Wielkiej Krokwi w Pucharze Świata, jest dziesięć do dziesięciu. Pięć razy wygrał Schlierenzauer, a Kraft dwa razy przed rokiem i w dwa tysiące szesnastym roku. Czwarty po pierwszej kolejce, w której skoczył sto trzydzieści sześć metrów. Piękny skok Krafta, piękny stylowo, daleki, nie ma wątpliwości, że oglądamy nowego lidera, a więc te bóle pleców pewnie się już gdzieś skończyły. sto trzydzieści osiem metrów.
Tak, siedem i trzy dziesiąte punktu dodatkowo za wiatr. Do tego te noty. Bardzo wysoko jest oceniony, oceniany Stefan Kraft, ale słusznie, bo to jest naprawdę wybitny stylista. Same dziewiętnastki od wszystkich sędziów. sto trzydzieści osiem metrów, a więc mamy skok nowego lidera. Stefan Kraft zgłosił tutaj swój akces. Ja chcę wylądować na podium zawodów Pucharu Świata w Zakopanem. Zadowolony jest Andres Felder. Jest pierwszy Stefan Kraft, ale już tylko trójka pozostała nam do końca. Kamil Stoch, Stefan Laje i Dawid Kubacki. Panowie, do dzieła, lecimy!
Do dzieła, do dzieła, Kamilu! Cztery zwycięstwa Kamila teraz stają nam przed oczyma. To zwycięstwo w dwa tysiące jedenastym, pierwsze, jakże cenne, a potem w dwunastym, w piętnastym, w siedemnastym, a i trzeci po pierwszej kolejce, w której skokał sto trzydzieści siedem i pół. Kamil Fruń! Kamil w powietrzu, Kamil unosi się i ląduje daleko! Pięknie, pięknie, tak skacze arcymistrz, trzykrotny mistrz olimpijski, dwukrotny zwycięzca turnieju czterech skoczni i proszę dorzucić, co państwo chcą, bo wydaje się, że on kocha tę skocznię, a my kochamy Kamila, kiedy jest w takiej formie. sto czterdzieści metrów, noty dziewiętnaście i pół punktu. Będzie zatem ocena pięćdziesiąt osiem i pół, czyli taka jak najwyższe oceny w tym sezonie. Kamil zrobił wszystko, co mógł. To musi być podium, sześćdziesiąte dziewiąte w jego karierze. Tylko który stopień tego podium, to jest ostatnie pytanie, które sobie w związku z tym zadajemy.
sześć i osiem dziesiątych punktu, noty dziewiętnaście i pół od wszystkich sędziów. I teraz będzie rosła ta klepsydra dwieście dziewięćdziesiąt sześć, a dwieście dziewięćdziesiąt pięć i siedem. Kamil Stoch jest na podium zawodów Pucharu Świata w Zakopanem. Ależ pięknie toczy się ta historia. Mówiliśmy, Przemek, o tym, że może być dwóch biało-czerwonych skoczków, a przecież kończyć to wszystko będzie Dawid Kubacki. Co tu się dzieje? Ale Stefan Laje.
Stefan Laje, Niemcy nie wygrali od dwa tysiące czwartego. On był wczoraj indywidualnie najlepszy, ale minimalnie przed Dawidem. No patrzmy, patrzmy, Laje jest w wysokiej formie, to trzeba mu przyznać, ale skacze zbyt blisko, a więc nie wyprzedzi Kamila, a więc już na pewno Na pewno Polak, to możemy powiedzieć w stu procentach, bo przecież został tylko Dawid. I już się cieszymy, już Piotrek Żyła padł w objęcia Kamila Stocha. Popatrzmy na Stefana Laję, możemy to już zrobić spokojnie, na zimno, sto trzydzieści cztery metry. Tak, to nie pozwoli mu wyprzedzić Kamila Stocha.
Ale zobacz, zobacz, jak historia pięknie się toczy. Pierwszy konkurs czterdzieści lat temu, kiedy wygrywał Stanisław Bobak. Dzień później Piotr Fijas i Stanisław Bobak. Podwójne zwycięstwo na pierwszym miejscu, Fijas na drugim Bobak, a teraz Laje dopiero trzeci. I będziemy teraz patrzeć na to, co zrobi Dawid Kubacki. Tylko on pozostał na górze, a więc już wiadomo, Polak wygrywa konkurs Pucharu Świata w Zakopanem. Tylko kto? Czy Dawid, czy Kamil? A może ex aequo? A może...
Ach, dlaczego nie?
A, dlaczego nie? A może jeden pierwszy, a drugi na drugim miejscu? sto trzydzieści osiem metrów. Dawid, siła spokoju, nocne wybicie. I leć, Dawid, leć jak najdalej. Staraj się pokonać. I Dawid ląduje trochę blisko. On dokładnie wie, że w ten sposób przegrywa tę walkę o zwycięstwo w dzisiejszym konkursie. Czego tam zabrakło w tym skoku? sto trzydzieści trzy metry. Które to będzie miejsce? Aż dziesięć i dwie dziesiąte punktu dla Dawida dodatkowo. Noty osiemnaście i pół, osiemnaście. No, będziemy liczyć. Przypomnijmy, Dawid miał cztery i dwie dziesiąte punktu przewagi nad Stefanem Laje, cztery i osiem nad Kamilem Stochem. I teraz patrzymy, duet trenerski, a my będziemy patrzeć. Kamil Stoch zwycięzcą dzisiejszego konkursu, a Dawid Kubacki, które to będzie miejsce? Które to będzie miejsce?
Jest trzeci!
Trzecie! Jest trzecia, więc Dawid Kubacki na podium. Kamil Stoch wygrywa. Jakżeż wspaniale świętujemy czterdzieste urodziny Pucharu Świata w Zakopanem. Panowie, czapki z głów, kaski z głów, jesteście cudowni.
Cudownie, cudownie, bo to dziewiąte z rzędu przecież podium Dawida Kubackiego. Dziewięć razy w kolejnych zawodach Pucharu Świata staje na podium Dawid, a Kamil wygrywa po raz trzydziesty piąty w swojej karierze. Prowadzimy jedenaście do dziesięciu z Austriakami, bo to było jedenaste zwycięstwo polskiego skocznia, skoczka tu na Wielkiej Krokwi.
Pozdrawiamy wszystkich kibiców, którzy świętują tutaj na Wielkiej Krokwi. To jest niesamowite szaleństwo. Cudowne urodziny, wspaniały spektakl, niesamowite emocje, które nam tutaj towarzyszyły. Kamil Stoch przyjmuje gratulacje. Ileż czekał Kamil na to zwycięstwo. Ja mówiłem wczoraj podczas rozmowy z Kamilem, a może to będzie przełamanie. Może ten konkurs drużynowy, te dwa świetne skoki Kamila, to będzie ten moment, od którego zacznie się ta dobra passa. I on dzisiaj wygrywa w Zakopanem. Czyż może być piękniejsza historia?
I pięć do pięciu w historii między nim a y, oczywiście Adamem Małyszem, bo mamy po pięć zwycięstw, mamy jedenaste. No niesłychanie się to wszystko układa i dokłada. Pisze się ta historia cudownie na naszych oczach. Kamil Stoch, Stefan Kraft, Dawid Kubacki.
Stefan Laje i Karl Geiger na czwartym i piątym miejscu, Piotrek na ósmym, trzej Polacy w dziesiątce, ba w ósemce, dwaj Polacy na podium. Niedziela inna niż sobota, tak zawsze było, czyli zawodnicy z drużyny zwycięskiej z soboty nigdy tutaj na Wielkiej Krokwi nie zwyciężyli w konkursie indywidualnym następującym po nim.
Mówi, mówmy o tych gigantach Wielkiej Krokwi, o tych e, fantastycznych zawodnikach, tych herosach skoków narciarskich. Pięć triumfów tutaj Gregora Schlierenzauera, pięć triumfów Kamila Stocha, który wyrównał ten rekord zwycięstw Gregora Schlierenzauera. Po raz szósty na, w karierze stanął na podium Kamil Stoch. Mówimy tutaj o konkursach na Wielkiej Krokwi.
Najpierw na to podium.